Wzrosty, więc po tym kryzysie prawdopodobnie przyjdzie właśnie takie solidne i generalnie znowu będziemy, że tak powiem, mieli do czynienia z ogromnymi wtedy wzrostami, jeżeli chodzi o inne aktywa inwestycyjne. A teraz w międzyczasie tak będziemy mieli do czynienia z tak zwanymi, że tak powiem, zastrzykami, czyli w przypadku QE, kiedy do tego dojdzie, to będzie sygnał, że system tak naprawdę potrzebuje wsparcia, że Fed chce zmienić ścieżkę długoterminowych stóp procentowych. Dalej, repo. Repo pokazuje, czy system działa tu i teraz, tak? Jak wygląda płynność, jak wygląda sytuacja z zaufaniem między bankami, czyli jeżeli repo skacze, że tak powiem, powyżej docelowych stóp procentowych Fedu, no to wtedy sytuacja jest bardzo, bardzo poważna. Jeżeli chodzi o to nasze nowe narzędzie RMP, czyli Reserve Management Purchases, to pokazuje, jaki model tak naprawdę operacyjny wybiera bank centralny.